Siemanko, z tej strony Kamyk i witam was w kolejnym odcinku ze zdrapek. Dzisiaj będę zdrapał w waszą stronę, nie w swoją, bo nawet jeżeli tak zrobię i później obrócę o sto osiemdziesiąt stopni e, obraz w monitorze, znaczy to co widzicie, to będzie tak strasznie dziwnie widać, e, ja sam to próbowałem już. Dlatego będę dzisiaj drapał w tą stronę. Mamy dzisiaj tak jedną zdrapkę za pięć złotych e, i cztery zdrapki za dwa złote. Em, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, no oczywiście dopłaciłem cztery złote po ostatniej grze, tak? Po, po tym jak dziewięć złotych wygraliśmy. Na ekranie teraz powinienem wam wyświetlić, że ostatnio ile wydałem i ile się zwróciło. No i co? Zaczniemy sobie od tej, od tej, od tej, od tej, od na końcu będzie wabank. Także ja już to zabieram, to i to i jeszcze teraz które wybrać, to ok. Dobra, zabieramy. Dzisiaj będę drapał złotóweczką, także mam nadzieję, że pieniążek przyniesie szczęście. O co tu chodzi? Można wygrać nawet pięćdziesiąt osiem tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem złotych. No i co? Znajdź ósemkę i wygraj przypisaną do niego kwotę. Czyli jeżeli tu znajdziemy ósemkę, no to tutaj mamy wygraną kwotę do tego. Dobra, no to drapiemy. Pani mnie opierniczyła dzisiaj, że słabo zdrapuję, więc muszę troszeczkę lepiej. Na początku zobaczymy, czy tu jest. O, jest ósemka, także już mamy jakąś wygraną. Proszę bardzo, jaki dobry początek odcinka. Czwóreczka, trójeczka i szósteczka. Czyli przy ósemce mamy już wygraną kwotę jakąś. Zaraz zobaczymy jaką, jesteście ciekawi. E, przybliżę wam to. Jest ósemka, widzicie? Jest ósemeczka. No i zobaczmy teraz, co jest przy ósemce. Tum, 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 dwa złote. No, nie spodziewałem się więcej. Nie spodziewałem się więcej, ale zwróciło się dwa złote i będę musiał później tak wszystko zdrapać, żeby pani się nie pluła za bardzo, ale jest... Czekajcie, zdmuchnę wam. Ósemka i przy ósemce jest dwa złote. Dobra, mamy pierwszą wygraną, odkładamy. No to teraz gorączka złota. Tutaj to jest bardzo podobne, znaczy macie tutaj liczbę u góry, to ostatnio było podobne. No i jeżeli gdzieś ta liczba będzie tutaj wygranych, wtedy to wygrywamy. Lecimy z drugim, fokus łap się. Dobra, lecimy. Zdrapujemy czternaście. Ostatnio chyba też mieliśmy czternastkę i wygrała nam nawet. Czternastka i dwadzieścia siedem. Szukamy. Szukamy czternastki, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, trzydzieści, piętnaście. Widzicie ładnie. Nie chcę wam zasłaniać też. dwadzieścia. Szkoda, że nie dwadzieścia siedem. dwadzieścia dziewięć, jedenaście. Uwaga. szesnaście. No i ostatnia szansa. dwadzieścia osiem. Aj, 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 dwadzieścia osiem. Nic, także tutaj nie ma nic. czternaście, dwadzieścia siedem. Jak widzicie i nic więcej tutaj nie ma. Jeszcze sprawdzę sobie. No nie ma, nie ma. Dobra, to ta niewygrana na bok. Znowu ósemeczki. Elektryczne ósemki są spoko, lubię je, bo wygraliśmy przed chwilą. I sprawdzamy znowu, czy jest ósemka? Jest szóstka, piątka, czwórka i dziewiątka. To nawet nie mam co zdrapywać bardziej. Eee, no bo hej, już nie ma tutaj wygranych. Jak widać, nie opłaca się kupować zdrapek, nie kupujcie. Eee, Może tutaj będzie szczęście. Na razie jeszcze nie mieliśmy chyba żadnej zdrapki, która by nam przyniosła jakiś profit. Zobaczcie, trzydzieści. Tak, na razie nie mieliśmy żadnej zdrapki, która by nam dała więcej niż zwrot tej, tej zdrapki. Także śmiesznie. No i tutaj co? Mamy trzydzieści i dwadzieścia jeden. Musimy tu znaleźć dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, dwanaście, kurde, tak blisko, dwanaście, dwadzieścia jeden. Odbicie lustrzane. dziewiętnaście, czternaście, dwadzieścia osiem, szesnaście i dwadzieścia pięć, czyli kolejna zdrapka do wywalenia. Czyżby dzisiaj najgorszy odcinek? No i ta zapiątala, ta wielka. Ehm, tak, no tutaj mamy tą liczbę. Jeżeli gdziekolwiek będzie ta liczba, to wygrana jest na dole. To jest, to jest ciekawe właśnie. A dwa bank. Zobaczymy. No, liczmy na coś. Dobra, jaką mamy liczbę? Nasza liczba to, uwaga, szesnaście. Nasza liczba to szesnaście. No i teraz musimy znaleźć gdziekolwiek tutaj szesnastkę. W pierwszej grze mamy piętnaście, abyśmy stówę wygrali. Ja cię pierdzielę, no, tak niewiele. Dobra, druga gra. Zobaczmy. Jest, a nie, myślałem już, a ile by było? Stuwa też. Już zobaczyłem szóstkę na początku, już myślałem, że jest szesnaście, widzicie tutaj? A, to jest sześć tylko. Dobra, lecimy dalej. Come on, nie ma nic. Tutaj też. Dalej. Tutaj też nie ma szesnastki. No szesnastka chyba pechowa będzie. Piąta gra. Zobaczymy. Czekajcie, tutaj zmarzę, żeby nie było. Piąta gra. Tak bardzo chcę szesnaście, ale nie ma szesnaście. Czyżby to było to? Czyżby to był ten moment, kiedy nie wygra? Jeszcze nie, czternaście. Jezus Marian. <laughs> Nie, chyba nic z tego. Dobra, złotówko szczęścia, dawaj, teraz. jeden, czterdzieści sześć, dwadzieścia, jedenaście i dupa blada. Dychy nawet nie wygrałem. Może zobaczmy, jakie tu mamy wygrane. pięć dych, pięć złotych i dziesięć tysięcy złotych. Dobra, czyli wiemy, że w jednej z tych możemy albo pięć dych, albo pięć złotych, albo dziesięć tysięcy. Tutaj może być, może się zwróci, ale zobaczymy pierw pięć dyszek. Czy zgarniemy pięć dyszek? szesnaście, szesnaście, szesnaście. Nie ma szesnaście. Ach, dobra. Tutaj, tu jest duża szansa, że ta piątka będzie, tak coś czuję. Ale zobaczymy. szesnaście, szesnaście, szesnaście. Nie, no nie ma nic, nie ma nic, nie wygramy na pewno. Ta, dziesięć tysięcy złotych, już, już widzę, jak wygrałem dziesięć tysięcy złotych. Zobaczcie, nie ma nic, nie ma nigdzie szesnastki tutaj, nigdzie.
No to ostatnia szansa. dziesięć tysięcy złotych. Nie, no tutaj można już tak pojechać, wiecie. Po krawędzi. A to nie ma opcji na szesnaście, sześć, jeden. Ja jakbym wygrał dziesięć tysięcy złotych. O Jezus Maria. Dobra, kurde, nawet nie wiecie, jak ciężko to schodzi ze stołu później. Trzeba szorować na maksa. No i nie ma tutaj nic, także ta zdrapka. Totalny bullshit. piętnaście tutaj było blisko. czternaście było blisko. osiemnaście było blisko przecież. No ale nie ma nic tutaj. Wabank do śmieci, czyli dzisiaj tylko pierwsza zdrapka miała wygraną dwa złote, czyli się zwróciła. Czyli jesteśmy dzisiaj w plecy. Um, wydaliśmy cztery, osiem, trzynaście złotych, jeżeli dobrze liczę, a zwróciło się tylko dwa, więc jesteśmy po dzisiejszym odcinku jedenaście na minusie, plus z poprzedniego odcinka um, tam byliśmy na minusie chyba siedem złotych, więc łącznie jesteśmy <laughs> osiemnaście złotych w debecie, że tak powiem. E, może czas na zdrapki za jeden złoty? Nie wiem, piszcie w komentarzach, jakie chcecie zobaczyć, czy więcej za, za, za złotówkę, za dwa, czy jak. No na razie tak to wygląda. Ja się z wami żegnam, pa, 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 pa. Do kolejnego odcinka, jeżeli będzie ile? cztery tysiące lajków, to może zrobię kolejny odcinek wtedy. Trzymajcie się, do usłyszenia.